Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto z truskawkami. Potrzebować będziemy 3 jajka, szczyptę soli, szklankę cukru, szklankę mleka, 4 łyżki zmielonego maku, szklankę oleju, 2 łyżeczki proszku do pieczenia, 2 szklanki mąki pszennej, szczyptę kurkumy i 30 deko truskawek. Jajka z cukrem ubijam na puszystą masę. Masę jajeczną już mam ubitą, dolewam mleko, olej, dodaję proszek do pieczenia i partiami mąkę. Tak, ciasto już mam. Należy jeszcze przemieszać, aby mieć pewność. Bierzemy boki, aby mieć pewność, że mamy składniki idealnie połączone. I teraz część ciasta odłożę do miseczki i dam kurkumy. Dzięki temu uzyskam piękny żółty kolor. Tak 1/3 ciasta i dołożę tak szczyptę kurkumy. I należy ciasto pomieszać. A do pozostałej części ciasta dołożymy mak. I też należy dokładnie całość pomieszać.
I teraz ciasto wyłożymy do formy. Formę 23 cm. Mam wyłożoną papierem do pieczenia i ciasto wyłożymy do formy i ułożymy truskawki. A łyżką ułożymy ciasto z kurkumą. Ułożymy truskawki i polejemy pozostałym ciastem. Ciasto będziemy piekli około 45 minut w 170 stopniach. To zależy, jaki mamy piecyk. Ja zawsze powtarzam, że ciasto pieczemy do suchego patyczka. Polewamy i wstawiamy do piekarnika. I mamy ciasto z truskawkami. Tak przygotowane ciasto wędruje do piekarnika. I tak oto wygląda ciasto z truskawkami. Wierzch opruszymy cukrem pudrem i ukroimy kawałeczek. Szybciutkie, kolorowe ciasto z truskawkami. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę.